Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dziękuję za to, że mogę gościć w Państwa domach. Przygotowałem dzisiaj publikację, która również wydana była kilka lat temu pod tytułem Alma Mater po ostrowsku. Zawarte w niej słowa są historyczne, poświęcone wielkim Polakom i nam, prostym, przeciętnym obywatelom. Zapraszam serdecznie. Pierwszy wiersz poświęcony księdzu Janowi Twardowskiemu i wspaniałemu ojcu Janowi Pawłowi II. Spieszmy się. Skrzypce grają cichutko śmierć poety. Posiwiały niejedne przekazy. O żywocie ludzkim śpiewać nie chciały, efemerycznymi braćmi się stały. Zatańczyły lekko, transparentnie, połyskując głęboką czernią tiulu nieśmiertelności, pamięci i uczuć, widzącego z lampką czerwonego wina w dłoni. A miało być tak pięknie, a stało się krótkotrwale i przeminęło. Podkreślając charakter ziemskiego szczęścia, rozkwita, wydaje owoc, a później usycha i obumiera. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą i ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Ostatnia zwrotka jest zaczerpnięta z wiersza Jana Twardowskiego. Oczywiście ku jego pamięci. Przerzucam kilka kartek, aby dojść do wiersza poświęconego mojej serdecznej koleżance. A jest to odpowiedź na list pożegnalny Marceli Wilson z domu Małecka, na stałe mieszkającej obecnie w Chicago. Łzy. Szukam, pragnę, boję się. Czasu coraz mniej. Drżącym krzykiem samotności, pragnący pocałunków szczęścia, czekam. Tak jak na początku, gdy zaszlochane oczy pod muchem wiatru są wonią storczyków. Dziś odeszłaś. Zapomnianym słowem w historii płonącego znicza, lecz pod muchem bezszelestnym pozostałaś zimową zadumą grudniowego dnia. Tajemnicza i szalona, wielkiej miłości byłaś spełnieniem. Nie pozwolę tobie odejść. Ocalę, na miły Bóg, ocalę od zapomnienia.
I kolejne kartki przerzucam, żeby dojść do wiersza pod tytułem Pamiętam o tym. Pamiętam o tym, kim chcesz, kim pragniesz, ja będę dla ciebie, bo lubię zapach twojego ciała, lubię też pieścić zmęczone dłonie, całować twoje powieki. Uwielbiam cię, czerwienią ust, upajać się smakiem. Jak śpisz, czarną sączę kawę i piszę o tobie dla ciebie. Motyli śpiew. Klasyczna koncepcja prawdy problemem granic poznania, kwestią zła w egzystencjalizmie, koncepcją wartości estetycznych, pięknem ponad rzeczywistość. Osobowość demoniczna z pokorą filozofa przeciwstawia się wolności pożądania. Konserwatyzmem politycznym kryzys kulturowy, modlitwą ateisty zwierciadło pseudointeligencji. Dramatem metafizycznego absurdu sztuczna inteligencja tworząca własny punkt widzenia, granicę niezrozumienia nad zarozumiałością. Odmienny stan świadomości posiada własną legendę, wytwarzając kolekcję słów nad dzieło człowieka. Samozwańczej inteligencji Rzeczpospolitej Polskiej. Ostrów Wielkopolski, 12 sierpnia 2006 roku. Wątpię, aby ci panowie na górze zrozumieli moje słowa. Jeżeli tak, będę im za to wdzięczny. I ostatni wiersz, jaki przygotowałem na dzisiejszym spotkaniu, aby przybliżyć Państwu tą publikację, jest to wiersz, który jest poświęcony niewinnie zamordowanym na ziemi świętej muzułmanów przez amerykańskich zbrodniarzy, którzy nie szanują obcych kultur i religii. Natomiast dziwię się, że polski rząd bez referendum, a tym samym bez zgody społecznej przystąpił do tej strasznej, haniebnej, ludobójczej wojny, zapominając bowiem o tym, że wszyscy jesteśmy dziećmi tego samego Boga.
Pozwólcie nam żyć. Dmuchawiec, Jerozolima wyzwolenia, kadr obrazów fałszywym ogrodem miłości, pieśnią mufty i płaczem matki. Matki, która odchodzi. Tryptykiem rzymskim, islamska lekcja, zapiskiem niedowiarka, epigramatem lament dni ostatecznych, aksjotyczne przestrzenie, dzieje kultury, alergią bez skrzydeł, witrażem nadziei. Historia z wyboru, podróżą do źródeł religii pierwotnej, ścieżką do pokoju, aksjomatem wczesnego judaizmu. Europejskie prawo grupowym niezadowoleniem, amerykanizacja świata, globalizacja i mord na życzenie. Zza oceanu supremacją wszyscy dotknięci. Dynamiczną nazistowską drogą kroczą oddziały śmierci. Dlaczego Polska? Sieje ziarno zagrożenia i nienawiści. Jest zagrożeniem świata, wyciorem amerykańskich armat. Bez symbolu, historii i piękna. Bez miłości do siostry i brata. Dlaczego? Czy nasz rząd polski w naszym imieniu ma prawo mordować? Na to pytanie nie uzyskałem odpowiedzi. Za dzisiejsze spotkanie serdecznie Państwu dziękuję i życzę miłego dnia, spokojnej nocy i do następnego zobaczenia.